To był najgorszy dzień na rynkach od marca 2020. Z amerykańskiej giełdy w ciągu zaledwie 48 godzin wyparowało 6,5 biliona dolarów. Nike straciło 25% swojej kapitalizacji, Apple skurczył się o 250 miliardów dolarów, a wszystko to, bo Trump wprowadził cła na 185 państw. Co najlepsze, obserwowany przez nas krach na giełdzie w całej tej historii w zasadzie nie gra większej roli. Zmiany, które nadchodzą, są znacznie bardziej daleko idące, a ich zasięg wykracza poza amerykańskie parkiety. Rąbka tajemnicy, o co tak naprawdę chodzi, uchyla sekretarz skarbu Scott Bessent, a ja zapraszam na podróż do samego sedna sprawy. Polska organizuje tajne spotkanie, gdzie razem z Wielką Brytanią, Danią, Holandią, Szwecją i Finlandią rozważa wspólne zakupy uzbrojenia. To świetna wiadomość, może będziemy mieli alternatywę od planu von der Leyen, która zmusza wszystkie państwa europejskie do zakupów u producentów europejskich, patrz niemieckich i francuskich. Pomysł jest o tyle rewolucyjny, że wydatki na ten cel byłyby wyjęte spoza jakichkolwiek limitów zadłużenia. Londyn jest podobno bardzo zainteresowany. Ukraina wcale nie jest skazana na porażkę, powiedział naczelny dowódca wojsk NATO w Europie, zeznając przed Senacką Komisją Sił Zbrojnych USA. Wielu bardzo ciekawych informacji mogliśmy dowiedzieć się z przesłuchania jednego z najwyższych rangą amerykańskich generałów, który bezpośrednio dowodził ukraińską armią. Zaczynamy największym newsem nie tylko tego odcinka, ale może i dekady. Choć media skupiają się przede wszystkim na giełdowych spadkach, zmiany, które właśnie zachodzą, są znacznie, znacznie szersze. Ale żeby zacząć od początku, najpierw szybko przejdźmy przez wspomniane już spadki. Takiego kataklizmu na światowych rynkach nie było od 2020. To koszmarny koniec tygodnia dla amerykańskiej giełdy. Apple traci blisko 250 miliardów dolarów kapitalizacji, Amazon 125, Nvidia 124, Microsoft 74 miliardy. Najwięksi chwieją się w posadach, a Fear Greed Index wskazuje na skrajny lęk inwestorów. Tylko w piątek przez 24 godziny z amerykańskiego rynku akcji odpłynął kapitał o wartości 2,9 biliona dolarów. To 120 miliardów na godzinę. W 48 godzin wyparowało łącznie 6,5 biliona dolarów. To 80 razy więcej niż wyniosła amerykańska pomoc Ukrainie. Kiedy giełdy otworzyły się po weekendzie, w poniedziałek 7 kwietnia okazało się, że nadszedł wyczekiwany czarny poniedziałek i z amerykańskich indeksów odpłynęły kolejne biliony dolarów. Wszystko to jest oczywiście następstwem jednego posunięcia Trumpa, który w jednym momencie nałożył cła na, uwaga, 185 państw. Wietnam, w którym Nike ma aż 250 fabryk, otrzymał 46% cła, Bangladesz 37%, Sri Lanka 44%. Jeszcze do czwartku to wszystko były kraje tanio produkujące ubrania i obuwie. Były, bo od teraz ich produkty nie będą już tak konkurencyjne na amerykańskim rynku. Opierający się na wietnamskiej produkcji Nike przez 2 dni stracił 25% swojej wartości. Jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki z najpopularniejszej sportowej firmy świata zniknęło 29 miliardów dolarów. Kapitalizacja sportowego giganta spadła ze 113 miliardów dolarów do zaledwie 84.
Chiny, w których swoje iPhony składa Apple, obrywają 34% taryfami. Stąd przedweekendowy 250-miliardowy spadek Apple'a, który aby nie wypaść z biznesu smartfonów będzie albo musiał przenieść całą produkcję iPhone'ów do USA, co będzie ich kosztowało fortunę, albo cena ich najbardziej popularnego produktu skoczy o 43%, stając się całkowicie niekonkurencyjna z Samsungiem czy Xiaomi. Oprócz gigantów cłami obrywają także ci mali jak Gujana, Macedonia Północna, Angola, Falklandy, Vanuatu, Wyspy Marshalla, Mauretania, Erytrea czy Gibraltar. Jednym słowem cła uderzają we wszystkich. To nie jest wojna handlowa, to nalot dywanowy. Od chwili zaprzysiężenia Trumpa z amerykańskiego rynku akcji odpływa ponad 10 bilionów dolarów. To 10 tysięcy miliardów dolarów. Zer jest tak dużo, że w zasadzie ciężko je policzyć. Internet zaraz zalała fala memów, ale jest to śmiech przez łzy. Ci, którzy nastawiali się na wyjątkowo udany rok, już rewidują swoje plany. Ten mem jest chyba moim ulubionym. Nawet słynny tekst Trumpa, że wszyscy będą dzięki niemu tylko wygrywać, został obrócony przeciwko niemu. Ludzie mają dość. Ale do końca jeszcze daleko. Wykrwawianie giełdy niestety potrwa. Jest przeprowadzane celowo. Dlaczego? O tym zaraz, bo zostało nam jeszcze jedno do wyjaśnienia. Trump mówił, że nakładając taryfy odwetowe jest miłosierny, bo ustala je i tak o połowę mniejsze od tych, które za granicą muszą płacić amerykańscy producenci. Ale tak naprawdę tabele wprowadzają w błąd. Amerykański eksport do Chin wcale nie jest obwarowany 67% cłami. Średnio wynoszą one jedynie 3%. Jednak dla Trumpa w tym przypadku nie gra żadnej roli, gdzie leży prawda. Konsekwentnie realizują dawno ustalony plan wykrwawiania rynku akcji i nie widzi nic złego we wciskaniu swoim wyborcom kitu, mówiąc im, że przywraca sprawiedliwość w handlu zagranicznym z USA. Człowiek, który stoi za tym wszystkim, Scott Bessent, sekretarz skarbu, mówi, że to dobry dla Ameryki detoks. Osłabianie największych amerykańskich przedsiębiorstw, pereł w koronie, jak może to być dobre? Taki niby kapitalista, a rozpoczął wielką tragedię rynków kapitałowych. Ale wsłuchawszy się w słowa Bessenta, które wypowiedział ostatnio na wywiadzie u Carlsona Tuckera, wszystko nagle zaczyna nabierać sensu. Chwilowe osłabienie giełdy to niewielka cena za przywrócenie normalności w USA, bo rozwarstwienie społeczne w Ameryce jest dziś o wiele wyższe niż było tuż przed upadkiem Cesarstwa Zachodniorzymskiego. Sekretarz skarbu mówi, że obecny stan rzeczy jest wyjątkowo niesprawiedliwy. 10% najbogatszych Amerykanów posiada 88% rynku akcji. Następne 40% posiada już tylko 12% rynku akcji, a pozostałe 50% społeczeństwa nie posiada nic, ma długi. Żyją na wiecznym debecie. Zakupy spożywcze opłacają z kart kredytowych. Domy, w których mieszkają, są wynajęte, a samochody, którymi jeżdżą, w kredycie. I w związku z tym musimy im trochę ulżyć. Ulżyć na dwa sposoby. Po pierwsze, obniżyć stopy procentowe, czyli zmniejszyć odsetki, które są od kilku lat na wyjątkowo wysokim poziomie. Jak widać na tym wykresie dług zawsze był tani i od początku lat 90. do 2021 Jego koszt pozostawał na tym samym niezmiennym poziomie, co pozwalało ludziom jakoś funkcjonować. A po drugie sprowadzić miejsca pracy w sektorze produkcji z powrotem do USA. W związku z rygorystycznymi taryfami Trumpa Apple już zapowiedziało, że zainwestuje w Stanach Zjednoczonych 500 miliardów dolarów. Jak zainwestują? Wleją na rynek? Nie! Stworzą miejsca pracy. Nike część swojej produkcji prawdopodobnie też przeniesie do ojczyzny, bo dalsza produkcja na rynek amerykański w Wietnamie po prostu się już finansowo nie spina. Zjednoczone Emiraty Arabskie zadeklarowały inwestycje na poziomie biliona 400 miliardów dolarów, Saudyjczycy 600 miliardów, TSMC 140 miliardów, Hyundai zainwestuje 20 miliardów, a produkujący silniki do samolotów Rolls-Royce kolejne kilkanaście miliardów dolarów. To wszystko są już potwierdzone inwestycje, które napędzą amerykańską gospodarkę, a za nimi przyjdą dziesiątki kolejnych. Amerykańska klasa średnia, stanowiąca niegdyś o potędze gospodarki USA, dziś praktycznie nie istnieje. Ta dojna krowa, którą przez lata doili wszyscy, dziś ledwo może złapać oddech, jest gatunkiem na wymarciu. Są albo bogaci, łamane na bardzo bogaci, albo ci, co próbują spłacić swoje karty kredytowe, tworząc nowe miejsca pracy oraz zmniejszając koszty obsługi zadłużenia. Trump z Bessentem chcą odnowić klasę średnią, czyli koło zamachowe gospodarki, a przy okazji ułatwić sobie rządzenie państwem. Państwem sparaliżowanym przez wysokie odsetki. Kiedy media skupiały się na przedstawieniu z tabliczkami, nikt nie zauważył, że w tym samym momencie rentowność amerykańskich dziesięciolatek z blisko 5% spadła poniżej 4%, a sekretarz skarbu opchnął światu nową porcję amerykańskiego długu na bardzo korzystnych warunkach. Cyk i Bessent wpuścił w rynek obligacji za niemal 120 miliardów dolarów. Tak się wygrywa. Na naszych oczach jednym pociągnięciem pióra 47. prezydenta USA reorganizowany jest światowy łańcuch dostaw. Odwracany jest kierunek, w którym płyną towary, odwracany jest handel. Jeszcze stosunkowo niewiele osób zdaje sobie sprawę z tego, jak olbrzymią obserwujemy zmianę. Jak bardzo zmieni się świat. To nie jest krach na amerykańskiej giełdzie. To reset światowego handlu. A teraz przechodzimy do kolejnego tematu. Z inicjatywy Polski odbyło się w Brukseli spotkanie, w toku którego obecne na nim państwa, czyli Polska, Wielka Brytania, Skandynawowie i Holandia rozważały stworzenie specjalnego banku, za pomocą którego kupowałyby dla siebie broń. To bardzo ciekawa dla nas inicjatywa, za którą warto trzymać kciuki, bo stoi w kontrze wielkiego planu zbrojeniowego von der Leyen. Tak, tego, który ma opiewać na sumę 1 biliona euro i który zakłada, że zrzucą się na niego wszystkie państwa członkowskie Unii, ale sprzęt będzie kupowany tylko w Europie, czyli głównie u niemieckich i francuskich dostawców, których akcje oczywiście wystrzeliły w kosmos. Nowy pomysł, w sprawie którego na uroczystej kolacji po cichu spotkała się Polska, Wielka Brytania, Szwecja, Dania, Finlandia i Holandia, jest dla nas ekstra alternatywą, ponieważ umożliwiałoby nam to dalsze kupowanie broni gdzie chcemy, u Koreańczyków, Amerykanów, nie tylko u Niemców. Oczywiście u Niemca też będziemy mogli, jeżeli oferta będzie odpowiednio atrakcyjna, ale nie będziemy na niego skazani. Dodatkowo państwa ustalały, że wydatki na zakup uzbrojenia nie byłyby uznawane za dług państw partycypujących, bo sprzęt byłby formalnie własnością wspólnej instytucji finansowej, a państwa z niego korzystające regulowałyby jedynie odsetki i koszty eksploatacji. Oprócz tego, że dzięki temu nie bylibyśmy uzależnieni od Brukseli, od której i tak już jesteśmy uzależnieni w praktycznie każdym jednym aspekcie funkcjonowania państwa, moglibyśmy też finansować wydatki na zbrojenia bez zważania na limit zadłużenia, który już niestety osiągnęliśmy. Przypominam, wpadliśmy w procedurę nadmiernego zadłużenia. Zresztą nie tylko my. Jak powiedział Politico jeden z anonimowych urzędników biorących udział w spotkaniu, Brytyjczycy mają fiskalny kaftan bezpieczeństwa, więc są tym projektem bardzo poważnie zainteresowani. Kolejną korzyścią jest to, że wciągamy na pokład aktywny teraz w kwestiach bezpieczeństwa Londyn. I to w czasie, kiedy Wielka Brytania planuje znacząco zwiększyć wydatki na obronność. W zbrojeniowym planie von der Leyen Wielkiej Brytanii nie było, bo ta nie znajduje się już w strukturach Unii Europejskiej, więc Bruksela nie ma na nią żadnego przełożenia. A o tym, że przy zakupach grupowych moglibyśmy negocjować lepsze ceny, lepsze warunki, o już nawet nie wspominam. Partnerem odcinka jest Speakly, aplikacja, która przyspiesza naukę języków i skupia się na kluczowych słowach i zwrotach bez zbędnej gramatyki. Żadnych nudnych lekcji, Speakly to praktyczny, pełen zabawy sposób na płynne mówienie. Dodatkowo z tutorem AI masz wsparcie 24/7. Co ważne, teraz możecie spróbować za darmo. Wchodząc z mojego linka macie 7 dni na bezpłatne sprawdzenie tej metody. A jeśli później zdecydujecie się, to otrzymacie aż 75% zniżki na plan roczny. 75%. Link znajdziecie na dole w opisie tego filmu. A ostatni z dzisiejszych tematów poświęcony jest temu, co dzieje się aktualnie za naszą wschodnią granicą. Ukraina wcale nie jest skazana na porażkę, powiedział naczelny dowódca wojsk NATO w Europie, zeznając przed Senacką Komisją Sił Zbrojnych USA. Wielu bardzo ciekawych informacji mogliśmy dowiedzieć się z przesłuchania jednego z najwyższych rangą amerykańskich generałów, który bezpośrednio zaangażowany był w dowodzenie ukraińską armią. Warto tu wtrącić, bo nie każdy miał okazję zapoznać się z tymi doniesieniami. Według The New York Timesa praktycznie cała wojna na Ukrainie była prowadzona z Pentagonu oraz amerykańskiej bazy Wiesbaden w Niemczech. Decyzje i plany akcji były opracowywane i zatwierdzane przez Amerykanów przy większym lub mniejszym udziale strony ukraińskiej. Tak wynika z publikacji opartej na ponad 300 wywiadach przeprowadzonych z urzędnikami rządowymi, wojskowymi i wywiadowczymi z USA, Ukrainy, Wielkiej Brytanii, Polski czy państw bałtyckich. I właśnie dlatego warto wysłuchać oceny obecnej sytuacji na ukraińskim froncie przedstawianej przez tego generała. Facet prowadzi tę wojnę i zeznaje pod przysięgą, więc musi mówić szczerą prawdę, To, co naprawdę uważa. Kiedy jeden z senatorów zapytał go w lutym 2022 roku, nawet nie śniliśmy o takich stratach rosyjskich czołgów, prawda? Cavoli odpowiedział: nie, nie śniliśmy. Nie spodziewałem się, że ta wojna potrwa tak długo, ani że Ukraina zdoła zniszczyć tak wiele rosyjskiego potencjału wojskowego. Przypomnę, według ostrożnych szacunków Rosja straciła już 4000 czołgów. To tyle, ile łącznie posiadają ich Amerykanie. Z przesłuchania dowiedzieliśmy się również, że spośród 11 tysięcy żołnierzy z Korei Północnej, jakich Kreml rzucił na front, połowa została już wyeliminowana. Rosja z kolei traci 1000 osób dziennie, ale Putin ma jeszcze wiele dusz do poświęcenia. Siła żywa mu się prędko nie skończy. Cavoli mówi, że Ukraina się okopała, umacnia obronę i odpiera ataki, a europejskie F-16 już latają po ukraińskim niebie. Kolejne samoloty są w drodze. Z całego jego kilkugodzinnego zeznania wyłania się obraz twardo trzymającej się Ukrainy, która wcale nie musi przegrać wojny z Rosją, wbrew narracji, która ostatnio zaczęła dominować w mediach, ba, którą nawet powtarza Biały Dom. Donald Trump co chwilę rzuca przecież, że Ukraińcy nie mają kart, że długo nie wytrzymają. Jednak z punktu widzenia dowódców wojskowych na co dzień zajmujących się prowadzeniem tam walk, no nie do końca tak to wygląda. Na początku konfliktu media wmawiały nam, że Ukraina może wygrać tę wojnę. Teraz powtarzają nam, że Ukraina może ją przegrać. Okazuje się, że tak samo jak wtedy, tak i dziś zwyczajnie się mylą. Ale idźmy dalej, bo to nie wszystko, czego dowiadujemy się z przesłuchania. Cavoli wyjawia też, że jeśli chodzi o Rosję, widzimy, że poziom techniczny jej specjalistów jest bardzo wysoki i ewoluuje w trakcie wojny, ale dotyczy to tylko niektórych rodzajów sił zbrojnych. Nie jest to tendencja ogólna. W ujęciu całościowym jakość jej wojsk, szczególnie dotyczy to wojsk lądowych, pogarsza się z biegiem wojny. Z kolei w przypadku Ukrainy obserwujemy odwrotną sytuację. Armia zaczynała praktycznie od zera, ale szybko nauczyła się nowoczesnej wojaczki. Dalej komisja pyta wprost, czy gdyby nam albo któremuś z sojuszników z NATO przyszło się teraz zmierzyć z Rosją, to czy lekcje wyniesione z tej wojny nam by pomogły? Czy jesteśmy teraz o krok dalej dzięki temu doświadczeniu? Generał odpowiada, o tak, panie przewodniczący, bez wątpienia. I to jest często pomijana kwestia. Dzięki temu konfliktowi Rosja już prawie niczym nie jest w stanie zaskoczyć NATO, które ma w większości rozpracowane jej systemy. Ważnym wątkiem jest również ten dotyczący rosyjskiej gospodarki, jej faktycznego stanu. Według przesłuchiwanego rząd Rosji przestawił przemysł obronny na tryb turbo, co wywołało ogromną presję inflacyjną na całą gospodarkę, zwłaszcza na sektor cywilny. W odpowiedzi na to Rosjanie zastosowali drastyczne podwyżki stóp procentowych, by powstrzymać inflację. To jednak dławi gospodarkę cywilną. Sektor zbrojeniowy rośnie w błyskawicznym tempie, ale sektor cywilny się kurczy i bardzo trudno będzie im przywrócić równowagę. A jak wygląda sytuacja na polu walki? Widzimy, że ukraińska armia ma trudności, ale mimo to utrzymuje znaczne terytoria, stawia opór Rosjanom i wprowadza innowacje na froncie. Jeśli chodzi o obwód kurski, Rosja planowała wyprzeć stamtąd Ukraińców już we wrześniu 2024.
Ukraina wciąż utrzymuje tam przyczółek, co więcej, częściowo wkroczyła nawet do obwodu białgorodzkiego. O Czasiw Jar i Toreck walki toczą się już od 8, a nawet 12 miesięcy. Ostatnio rosyjska ofensywa straciła na rozmachu i skuteczności w zdobywaniu terytorium. Dotarli do Pokrowska, ale nie mogą przedrzeć się dalej. Rosji brakuje zarówno sprzętu pancernego, jak i ludzi. Ukraina natomiast zajęła bardzo dobre pozycje obronne, solidnie się okopała i jak się wydaje rozwiązała część problemów kadrowych, z którymi borykała się jesienią. Rozszerzono pulę osób objętych mobilizacją, zwiększono liczbę ochotników, a także skutecznie przesunięto część ludzi z zaplecza na linię frontu. Jak widzicie z tych zeznań nie wyłania się wcale obraz upadającej Ukrainy. Sytuacja jest wręcz podobna do końcówki I wojny światowej, gdzie obie armie są dobrze okopane, a front prawie się nie rusza. Wygląda też na to, że w przypadku Ukraińców dowództwo nie bardzo chce się poddać, bo to byłoby jednoznaczne ze spisaniem na marne dotychczasowego poświęcenia swoich poległych. A na koniec mam dla Państwa coś lżejszego niż krach na giełdzie czy wojna na Ukrainie, a mianowicie genialny polski wynalazek. Przez lata wmawiano nam, że węgiel to przeżytek i szkodliwy surowiec. A tu proszę, pan Kazimierz w swoim garażu skonstruował piec, który niemal całkowicie eliminuje szkodliwe gazy, po prostu je spalając. Gdyby takie rozwiązanie opracował Niemiec, gwarantuję wam, w naszych kotłowniach takie piece stałyby się standardem.
W domu.
Zaplanowałem taki kocioł, żeby spaliny wszystkie, które w kotle powstają, były spalone prawie całkowicie.
Kocioł pana Kazimierza tym różni się od tradycyjnych urządzeń, że na palenisku jest komora cyklonowa. Doprowadzane tam w sposób wirowy gazy ulegają niemal całkowitemu spaleniu w temperaturze ponad 1000 stopni Celsjusza. Wytwarzane ciepło szybko podgrzewa wodę w ogromnych zbiornikach akumulacyjnych. Gdy woda osiąga temperaturę 90 kilku stopni, kocioł jest wygaszany, zależnie od pory roku, na kilka lub kilkanaście dni. W tym okresie domownicy mają ciepłe kaloryfery i ciepłą wodę w kranach.
Po kilku rozpaleniach w tym piecu możemy śmiało stwierdzić, że jest to rewelacyjny piec, naprawdę jest bardzo efektywny. W ciągu 12 godzin można nagrzać ogromną ilość wody do 90 stopni, czyli prawie temperatury wrzenia. Jest to przełomowa konstrukcja.
Najpewniejsze i łatwe do obliczenia są efekty ekonomiczne.
Poprzedni piec zjadał 2-3 razy więcej węgla. Mamy duży metraż do ogrzania, więc jest to bardzo efektywna konstrukcja, spełnia rolę w 100%.
Gdyby zastosować powszechnie tego typu piec do spalania węgla, nie mielibyśmy problemu smogu, a wskaźniki ekonomiczne dla każdego w zakresie kosztów ogrzewania znacznie by zmalały.
Wynalazca kotła nie szczędził sił i środków, by skonstruowane przez niego urządzenie miało wszystkie niezbędne certyfikaty.
To, co zrobił i to, co osiągnął, już w tej chwili zasługuje na szacunek i uznanie. Wiemy także, że pan Piecuch przebadał swoje urządzenia w laboratoriach. Wykazują one bardzo niską emisję.
Tym sposobem dotarliśmy do końca programu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Dla Pieniędzy News.